Dzień dobry, moi drodzy, pozdrawiam z Soliny, z Polańczyka, bieszczadzkie klimaty, moi drodzy. Przyjechałem tutaj, akurat tak się zgrało, że dostałem zaproszenie na Solińską Noc Kabaretową, żeby tu wystąpić. I powiem wam, że nie miałem w planach wybierać się w Bieszczady, ale tak się zgrało, że skorzystałem z tego zaproszenia i przy okazji zabrałem też rodzinkę i potraktowaliśmy to jako urlop. I powiem wam, że nie żałuję przejechanych tych 700 kilometrów. Czekajcie, przerzucę widok, zobaczcie, no widok zapiera dech w piersi, piękne widoki, mimo tego, że przed chwilą troszkę deszczyk padał, no ale widoki rekompensują, moi drodzy. Wzięliśmy sobie, to się nazywa, żeby wam nie skłamać, tam jest strefa, takie dwa baseniki, jest grill, tu są domki i tam jest właśnie pensjonat, w którym mamy pokój, moi drodzy. Chyba osiedle, pensjonat na górce, o. Powiem wam, że bardzo schludnie, czysto, ładnie, piękne widoki, moi drodzy, jak widzieliście. Zapłaciliśmy za swoją dwójkę i córkę za 4 dni ze śniadaniami 1800 zł. Także myślę, że to nie jest aż jakaś taka straszna, wygórowana cena. Pokoje czyste to najważniejsze. I tyle, moi drodzy. Także będę miał chwilę, to coś tam dogram tutaj, zmontuję i wam wrzucę, pokażę tam, gdzie byłem. Hej. No i moi drodzy, jedna na pewno rzecz, którą warto tu zobaczyć. Zresztą to jest jedna z większych atrakcji tutaj, Solina Polańczyk w tych terenach, czyli zapora, moi drodzy, solińska. Robi niesamowite wrażenie. Poczekajcie, odwrócę obraz. Takie piękne widoki możecie tutaj podziwiać. Tutaj jezioro Solińskie, miliony litrów wody, a przychodzicie na drugą stronę i można chodzić suchą stopą, moi drodzy. A nad nami jeszcze <laughs> kolejka linowa w Solinie, moi drodzy. Tak to wygląda obiekt sam z wierzchu nie wolno fotografować, jest zakaz, dlatego nie będę go tutaj jakoś pokazywał. Jak będziecie mieli okazję, to sami zobaczycie. Myślę, że my wzięliśmy sobie też zwiedzanie zapory w środku z przewodnikiem. To jest koszt jakiś około 130 zł za mnie, za żonę i za córkę. Bilet taki rodzinny. I też jest fajne takie mega uczucie, bo schodzicie 20 metrów jeszcze poniżej tutaj poziomu ziemi. Jesteście praktycznie w samym fundamencie i macie takie wow, takie wrażenie, że za ścianą są miliony litrów wody. Także na pewno warto zobaczyć, moi drodzy, bo robi wrażenie. No, a teraz jesteśmy 105 metrów nad ziemią, kolejka linowa.
A tutaj, moi drodzy, taras widokowy, z którego widać całą dolinę, można powiedzieć. A tu jest taka szyba dla odważnych. Zobaczcie, gdzie wszystko widać. Takie piękne widoki, moi drodzy. No nie mówcie tylko, że nie jest pięknie. O, a tutaj, moi drodzy, idę sobie w Polańczyku i na rondzie wisi moja mordka, moi drodzy. <laughs> Taka atrakcja <laughs> turystyczna. No i moi drodzy, znowu jesteśmy 105 metrów nad ziemią. Kolejka linowa, moi drodzy, piękne widoki. Troszkę nam się deszczyk rozpadał, także ale nie ma tragedii. Wracamy z powrotem. Powiem wam tak, jestem pierwszy raz w Bieszczadach i jestem zachwycony. Bardzo mi się tutaj podoba. To już nawet nie chodzi o atrakcje, pokazałem wam część tylko, moi drodzy. Tu jeszcze jakieś rejsy stateczkami, jakieś zjazdy na saneczkach, moi drodzy. No różne cuda niewidy, wiecie, jak miałbym wszystko wam pokazać, to musiałbym tutaj cały dzień latać z aparatem, kamerą, a jestem z rodziną, to sami rozumiecie, też nie na tym to polega, żebym ciągle tutaj nagrywał, moi drodzy. Ceny? Wydaje mi się, że chyba jest nawet taniej niż w innych górach, jak czy tam w Zakopanem, czy nawet nad morzem, moi drodzy. Tak mi się wydaje, że ceny są w miarę przystępne. Jak człowiek poszuka, poszpera, to i nawet zje dobrze i w miarę tanio i nie ma paragonów grozy. Tak mi się wydaje, moi drodzy. I tyle. Ja z mojej strony mogę powiedzieć, że po prostu polecam Bieszczady, jak ktoś nigdy nie był, bo chociażby takie ścieżki do wędrowania, do spacerowania, to naprawdę widoki piękne, można pospacerować, zresetować głowę. Ja Wam życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć.